A oto mecenasi Układu Porannego. Casa Playa, lider na rynku nowych nieruchomości w Hiszpanii. Casa Playa to agencja nieruchomości, która wspiera Cię na każdym etapie zakupu. Kliknij link w opisie i pobierz darmowy PDF z przewodnikiem zakupu krok po kroku. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z Amzo obniżysz wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firm.
Stany Zjednoczone są rozczarowane negocjacjami handlowymi z Unią Europejską i grożą nowymi cłami. Donald Trump zapowiada, że amerykańska armia będzie wolna od ideologii. Prezydent Ukrainy krytykuje USA za milczenie w sprawie rosyjskich ataków na ukraińskie miasta. Izrael wysłał do Strefy Gazy swoje stałe jednostki piechoty i brygady pancerne. Komisja Europejska domaga się od Węgier wycofania z ustawy o organizacjach pozarządowych. Mieszkańcy Madrytu protestowali przeciwko prywatyzacji opieki zdrowotnej. Poniedziałek, 26 maja, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Stany Zjednoczone są rozczarowane negocjacjami z Unią Europejską i na razie nie szukają możliwości podpisania nowego porozumienia w sprawie handlu. Prezydent Donald Trump grozi nałożeniem nowych ceł na importowane europejskie produkty. Zdaniem amerykańskiego przywódcy dotychczasowe rozmowy nie przyniosły oczekiwanych przez niego rezultatów. To w jego opinii oznacza, że wciąż utrzymuje się duży deficyt w amerykańsko-europejskich relacjach handlowych. Ma on być spowodowany nakładaniem opłat na gigantów cyfrowych, różnego rodzaju barierami pozacelnymi, manipulacjami walut czy nakładaniem kar na przedsiębiorstwa z USA. Z tego powodu Trump zapowiada wprowadzenie nowych ceł. Opłaty na produkty importowane z Unii Europejskiej od 1 czerwca miałyby wynieść 50%. Prezydent Stanów Zjednoczonych powiedział, że w tej chwili jego kraj nie szuka możliwości zawarcia nowego porozumienia z Europejczykami. Według telewizji CNN Trump pozostawił zarazem otwartą furtkę do negocjacji w sprawie kolejnego odroczenia ceł. Ich wprowadzenie miałoby zależeć od gotowości europejskich firm do budowy swoich zakładów na amerykańskim terytorium. Komisarz Unii Europejskiej do spraw handlu Maroš Šefčovič rozmawiał telefonicznie z sekretarzem handlu USA Howardem Lutnickiem. Powiedział później, że amerykańsko-europejska umowa powinna opierać się na wzajemnym szacunku, a nie na groźbach. Komisja Europejska jest więc otwarta na dalsze negocjacje, ale w razie potrzeby będzie mocno walczyć o europejskie interesy. Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump zapowiedział, że siły zbrojne jego kraju będą wolne od ideologii. Nie zamierza też kontynuować polityki budowania narodów w innych państwach. Amerykański przywódca zabrał głos podczas zakończenia roku akademickiego w Akademii Wojskowej West Point w stanie Nowy Jork. Przemawiając do 1000 zgromadzonych kadetów, przekonywał, że będą oni pierwszym rocznikiem służącym w armii w złotym wieku dla całego amerykańskiego narodu. Trump zamierza zmienić podejście państwa do wojska, aby nie było ono wykorzystywane do ideologicznych eksperymentów.
Jego zdaniem żołnierze powinni miażdżyć przeciwników i zabijać wrogów w obronie amerykańskiej flagi, dlatego nie powinni uczestniczyć w przemianach kulturowych. Przy tej okazji dodał, że nie pozwoli na uczestnictwo transseksualistów w zawodach sportowych dla kobiet. Nowa polityka wobec sił zbrojnych USA ma też obejmować odejście od interwencji w innych częściach świata. W opinii Trumpa armia przez ostatnie dwie dekady była wykorzystywana do misji budowania narodów, choć na ogół inne kraje wcale nie chciały mieć nic wspólnego ze Stanami Zjednoczonymi. Jak zauważa telewizja CBS News, niemal od początku swojej drugiej prezydentury Trump stara się oczyścić armię z, jak to określa, czynników rozpraszających uwagę wojskowych. W swoich rozporządzeniach wykonawczych wycofuje programy równościowe oraz zakazuje istnienia w armii organizacji odwołujących się do przynależności rasowej czy płciowej. W przemówieniu w West Point amerykański przywódca zapowiedział, że w wojsku nie będzie również miejsca na nauczanie krytycznej teorii rasy. Ukraiński prezydent Wołodymyr Zełenski skrytykował Stany Zjednoczone za milczenie w sprawie rosyjskich ataków na ukraińskie miasta. Unia Europejska wezwała do wywarcia silniejszej presji na Rosję. W nocy z soboty na niedzielę rosyjskie wojsko wystrzeliło setki dronów dalekiego zasięgu oraz 69 rakiet. W uderzeniach wymierzonych w ukraińskie miasta miało zginąć 12 osób. To jeden z największych ataków Rosji od początku pełnoskalowej inwazji na Ukrainę. Zełenski napisał na portalu X, że kolejny zmasowany atak lotniczy jest efektem polityki innych państw. Rosja ma być zachęcana do podobnych działań przez milczenie Stanów Zjednoczonych oraz innych państw. W jego opinii nadszedł czas na nałożenie na Rosję nowych sankcji. Powinny one zostać wprowadzone przez państwa zdeterminowane, aby zakończyć wojnę. Komisarz Unii Europejskiej do spraw zagranicznych i polityki bezpieczeństwa Kaja Kallas wezwała społeczność międzynarodową do wywierania presji na Rosję. W innym przypadku Rosjanie będą dalej dążyć do unicestwienia Ukraińców. W weekend zrealizowano zawarte w Turcji ukraińsko-rosyjskie porozumienie o wymianie jeńców. Na Ukrainę powróciło 303 ukraińskich żołnierzy, a taka sama liczba wojskowych została przekazana stronie rosyjskiej. Łącznie w trzech etapach doszło do wymiany między obiema stronami 2000 jeńców. Siły obronne Izraela przerzuciły do strefy Gazy wszystkie swoje stałe jednostki piechoty i brygady pancerne. Od ponad tygodnia izraelskie wojsko prowadzi nową ofensywę w palestyńskiej enklawie. Tylko z piątku na sobotę izraelskie lotnictwo przeprowadziło ataki wymierzone w blisko 100 celów mających należeć do infrastruktury wojskowej Hamasu. Ministerstwo Zdrowia Strefy Gazy twierdzi, że w nalotach zginęło 79 osób. Według izraelskich mediów siły obronne Izraela skierowały do palestyńskiej enklawy wszystkie stałe jednostki piechoty i brygady pancerne. Są one również wspierane przez siły rezerwistów. Wcześniej władze w Tel Awiwie poinformowały o rozmieszczeniu w Gazie 5 dywizji, czyli kilkudziesięciu tysięcy żołnierzy.
Dziennik The Jerusalem Post twierdzi, że Stany Zjednoczone w ostatnich dniach zwróciły się do Izraela o opóźnienie nowej, pełnoskalowej ofensywy przeciwko Hamasowi. Amerykanie liczą na zawarcie porozumienia w sprawie uwolnienia zakładników. W środę premier Izraela Benjamin Netanyahu jest gotów na zaakceptowanie tymczasowego zawieszenia broni, jeśli dzięki temu byłoby możliwe zwolnienie przez palestyńską organizację osób przetrzymywanych od października 2023 roku. Przed tygodniem Izrael wznowił zakrojoną na szerszą skalę ofensywę w strefie Gazy. Zarazem w poniedziałek pierwszy raz od marca zezwolił na wyjazd ciężarówek z pomocą humanitarną dla Palestyńczyków. Komisja Europejska domaga się od Węgier wycofania projektu ustawy o przejrzystości. Nowe przepisy miałyby ograniczyć finansowanie organizacji pozarządowych przez zagraniczne podmioty. Projekt został złożony w węgierskim parlamencie w połowie maja. Jego autorzy chcą, żeby organizacje pozarządowe i media otrzymujące środki finansowe z zagranicy były oznaczane na specjalnej liście. Trafiłyby na nią w przypadku podejrzenia o stwarzanie zagrożenia dla suwerenności narodowej. Wówczas możliwe byłoby wstrzymanie finansowania, a także nakładanie kar, jeśli dane podmioty dalej otrzymywałyby pieniądze z zagranicznych źródeł. Komisja Europejska uważa propozycję zmian w węgierskich przepisach za naruszającą zasady i wartości Unii Europejskiej. Kluczowe dla wspólnoty ma być funkcjonowanie organizacji społeczeństwa obywatelskiego, a także zapewnienie wolności do zrzeszania się. Bruksela oczekuje od Budapesztu rezygnacji z projektu, bo w przeciwnym razie podejmie ona stosowne działania. Rządzący Fidesz nie zamierza wycofywać się ze swoich planów. Ugrupowanie uważa, że poprzez ich realizację będzie chronić w ten sposób węgierską demokrację przed obcą ingerencją. Zdaniem polityków prawicy przed ostatnimi wyborami parlamentarnymi lewicowo-liberalna opozycja otrzymała kilka milionów dolarów zagranicznego wsparcia. W ubiegłym tygodniu grupa posłów do Parlamentu Europejskiego zaapelowała do Komisji Europejskiej o wstrzymanie wypłaty unijnych funduszy dla Węgier. Rząd Viktora Orbana ich zdaniem narusza zasadę praworządności i mimo wcześniejszych zobowiązań nie dostosowuje się do wymagań wspólnoty. Kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców Madrytu protestowało przeciwko postępującej prywatyzacji opieki zdrowotnej. Demonstranci zarzucają władzom samorządowym powiązania z prywatnym przedsiębiorstwem oferującym usługi medyczne. Manifestacja została zorganizowana przez Platformę Sąsiedzi Dzielnic i Miast Wspólnoty Madrytu. Jej uczestnicy uważają, że madrycka wspólnota autonomiczna prowadzi politykę zmierzającą do całkowitej prywatyzacji służby zdrowia. W najbogatszym regionie Hiszpanii w kolejkach do specjalistów czeka obecnie blisko milion osób, a kilkadziesiąt tysięcy dzieci nie może dostać się do pediatrów. 625 tysięcy osób nie ma też obecnie przydzielonego lekarza rodzinnego. Protestujący domagali się z tego powodu zwiększenia budżetu regionalnego na cele związane z polityką zdrowotną. Blisko 1/4 ze środków finansowych powinna zostać przekazana na wzmocnienie podstawowej opieki medycznej dla mieszkańców.
Zdaniem demonstrantów prywatyzacja służby zdrowia nie działa i nie leży w interesie lokalnej społeczności. Podczas manifestacji krytykowane były wywodzące się z centroprawicy władze wspólnoty Madrytu. Otoczeniu prezydent regionu Isabel Díaz Ayuso zarzucano bliskie związki z grupą Kirong, czyli jedną kontrolowaną przez niemiecki kapitał firmą oferującą Hiszpanom prywatne świadczenia medyczne. W ubiegłym tygodniu parlament wspólnoty Madrytu poparł przekazanie Trybunałowi Obrachunkowemu zawartych przed 3 laty umów między lokalną służbą zdrowia i grupą Kirong. Lewicowa opozycja wobec rządzącej chadeckiej Partii Ludowej dopatruje się nieprawidłowości w tej formie partnerstwa publiczno-prywatnego. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite.pl. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
A oto mecenasi Układu Porannego. Casa Playa, lider na rynku nowych nieruchomości w Hiszpanii. Casa Playa to agencja nieruchomości, która wspiera Cię na każdym etapie zakupu. Kliknij link w opisie i pobierz darmowy PDF z przewodnikiem zakupu krok po kroku. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z AMSO obniżysz wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firm.